Siema wam wszystkim, witam was serdecznie. Jesteśmy w Irlandii, w Skibbereen, w West Cork, gdzie odwiedzimy mojego przyjaciela, który pracuje jako head chef w West Cork Hotel. Później odwiedzimy Gubbin Farm, gdzie zobaczycie, jak się produkuje wysokiej jakości ser i nie tylko. Następnie odwiedzimy Sally Barnes, która wędzi ryby od ponad 30 lat i robi to naprawdę nieźle. Mam nadzieję, że uchyli nam rąbka tajemnicy. A na sam koniec, jako wisienkę na torcie, zostawimy sobie Cape Clear Island. Jest to wyspa, na której znajduje się organiczna farma i będziemy mieli zaszczyt ją zobaczyć. Zapraszam Was serdecznie. Pierwszym miejscem, do którego się udamy, jest Gubbin Farm, gdzie rodzina Ferguson prowadzi farmę już od bodajże dwóch pokoleń i zajmują się produkcją sera. A produkcja sera praktycznie zaczyna się już na farmie od hodowli zwierząt, które są hodowane według wysokich standardów. Nie dodaje się tutaj nic, co by nie chodziło od matki ziemi, natury, czyli praktycznie wszystko organiczne. Osiągane w ten sposób mleko jest naprawdę wysokiej jakości, tak samo jak i sery. Gubbin Farm jest pierwszą firmą w Irlandii, która zaczęła wędzić ser. I wychodzi im to naprawdę dobrze. Na chwilę obecną Gubbin Farm i ich produkty są rozpoznawane w całym kraju i nie tylko. Gubbin Farm to nie tylko sery, ale to również mięsa, takie jak chorizo i salami. Mięsa tutaj są produkowane ze zwierząt hodowanych na farmie według wysokich standardów. Tak samo wędzarnie znajdują się na farmie i sposób wędzenia jest dość unikalny. Jedyne, co wiem, udało mi się dowiedzieć, to jest to, że inspiracja jest czerpana z Hiszpanii odnośnie wędzenia. Podróżując po West Cork, zdumiewa mnie pasja tych ludzi, ich dbałość o detale, o dobór odpowiednich składników w dążeniu do doskonałego produktu. Coś niesamowitego.
So guys, we are in
You're welcome to Woodcock Smokery, Paweł. I'm Sally Barnes. This is my business. I've been smoking fish for 35 years.
35 years.
And it's a fabulous little business. I work only with wild fish. So I'm a little bit extreme in that regard because wild fish is becoming
<laughs> Jesteśmy u Sally Barnes, urocza, starsza kobieta. Mam nadzieję, że nie będzie mi za złe sformułowania starsza, która wędzi ryby, jak sama mówi, dłużej niż sama pamięta. Sally używa tylko i wyłącznie morskich ryb, dzikich ryb i jej produkty zdobyły bardzo wiele różnych nagród, wyróżnień, nie tylko w Irlandii. W jej ofercie można znaleźć ryby wędzone na zimno, na ciepło lub kombinację obu metod, takich ryb jak łosoś, makrela, tuńczyk i wiele innych. Nie ma tutaj mowy o używaniu jakichkolwiek chemikaliów czy sztucznych barwników podczas wędzenia. Sally uwielbia używać do wędzenia większości produktów drewna bukowego lub jego mieszanki, który nadaje dość nietypowy smak. Świeża ryba najlepszej jakości, odpowiednie drewno, dużo umiejętności, doświadczenia, czasu i pasji. Moim zdaniem to najważniejsze składniki idealnego produktu. Oh my God. Thank you very much for showing me.
Lovely to meet you.
It was a pleasure.
A pleasure. Likewise.
Thank you.
Likewise.
<laughs> Let's go for real smoke.
Now you
Cały czas jestem pod wrażeniem Sally. Ja mam problem, żeby zagrzać miejsce na jednej kuchni przez kilka lat. A ona przez 35 lat z wielką pasją wędzi ryby. Po 25 latach odniosła niesamowity sukces, zdobywając pierwsze miejsce w Supreme Champions Award w Londynie za dzikiego łososia. Pierwsza taka nagroda dla produktu z Irlandii. Ktoś kiedyś mądry powiedział: rób to, co kochasz, a nie przepracujesz w życiu ani jednego dnia. Zabieram was teraz na Cape Clear Island. Śmigamy teraz do sklepu kupić tradycyjny chleb irlandzki na sodzie, brązowy, który nam się przyda do naszego dania, które dzisiaj będziemy robić razem z Krystianem. Tak więc zapraszam. So, can I take one, please?
Certainly, sir.
How you make your own bread? What you put it in? Because I can see some seeds.
We it is porridge oats.
It's a porridge, is it?
Yeah, it's a very simple recipe, which I have personally tried to perfect about 300 times and failed.
Whoa.
So Fiona, a girl who lives on the island, comes down every morning and she bakes it for us. And we love the bread, but specifically because it's made in the island.
Right.
But the texture, it's so soft inside, it's lovely and crusty on the outside, and it's really beautiful bread.
Yeah. Smells really good to me.
Very good, very good.
<laughs>
Hope you enjoy it. Thank you very much.
Okay, so I got my bread. Look at this. Just sound. It's perfect. Nice and tender. Crispy on the outside, traditional Irish bread. I think it will be great accompaniment for the dish what we're going to do later on.
Jesteśmy na wyspie Cape Clear, gdzie zarządca wyspy Martin oprowadzi nas po swojej Cape Clear Organic Farm. W ramach przypomnienia, farma znajduje się na wyspie, gdzie dostęp cywilizacji, a co najważniejsze, zanieczyszczeń cywilizacyjnych jest bardzo ograniczony. Okay, so we are with Martin and we are in
We're at Cape Clear Farm on Cape Clear Island in Roaring Water Bay in West Cork.
Cape Clear Farm. Fantastic. Farma jest w pełni ekologiczna i muszę przyznać, że jeszcze nigdy nie miałem do czynienia z tak wysoką jakością warzyw. Mają niesamowicie intensywny smak, wspaniały zapach. Naprawdę tak wysokiej jakości na przykład rukoli nigdy w życiu nie miałem okazji spróbować. Po prostu wstyd otrzepać ją z piachu. Mamy tu sadzonki wielorakich warzyw, ziół, sałat. Praktycznie wszystko to, czego dusza może zapragnąć. Martin mówi, że każdy liść sałaty jest ręcznie zbierany przez niego lub jego pracowników bardzo wcześnie rano. Jest to dość żmudna praca, ale widać warta zachodu. Każdy klient chętnie wraca po produkty z farmy. Ponadto nic tutaj się nie marnuje. Każda roślina, która przerośnie, zgnije, nie zostanie wykorzystana, jest używana do kompostu, który z kolei wraca z powrotem do ziemi. Taki naturalny cykl przyrody, tak jak wydaje mi się być powinno.
And there you go. So that's what we do at Cape Clear Farm.
Thank you very much. It's a big pleasure.
You're very welcome.
Na sam koniec naszej wyprawy otrzymujemy od Martina świeżo zebrane produkty, takie jak rukole, czosnek, trawę cytrynową. Niesamowitej jakości, świetnie pachnące, niesamowicie smakujące. I wbrew pozorom przygotowanie dania z nich nie będzie takie łatwe. Z tego względu, że nie będzie sztuką mocno przyprawić, użyć jakiegoś mocnego sosu, dressingu. Sztuką jest znalezienie smaku wiodącego, znalezienie akompaniamentów do tego smaku, coś, co nam podkreśli ten smak, a nie go zdominuje. Tak więc czeka nas ciężki orzech do zgryzienia. No i nareszcie wracamy do West Cork Hotel, gdzie w końcu będę miał okazję położyć łapska na wspaniałych produktach, które mamy i stworzyć, mam nadzieję, coś unikalnego z największych dobrodziejstw ziemi West Cork, moim zdaniem.
Hello, Pavel. Hi, how are you?
Hey, how you doing, Christian?
How are you keeping? Welcome in West Cork Hotel in Skibbereen.
All good, all good.
You want to have a coffee first or a pint, or we want to go start cooking?
We're gonna start with the pint and then cooking, I say.
Okay, let's go then.
<laughs> So guys, we have a smoked mackerel from Sally, smoked cheese, the Gubbin. We have also have a chorizo from the Gubbin, freshly made traditional Irish brown bread soda, made in the Cape Clear. That's where we get it. Then we've got also the freshly picked rocket by Tim in the Cape Clear on his own farm, nice and fresh. We also have a lemongrass. We're going to use that for the dressing. And a freshly picked garlic as well. I think I'm going to use them for the dressing as well, to make it nice and spicy, lots of flavor. I think we're going to do a nice salad. Finish with, say, with lovely garlic, lemongrass. I'm going to do some kind of oriental dressing with it to dress the salad. You can serve with mackerel, and we finish with those cheese. All right, so we're going to start from the dressing. Boom. I'm going to first, boom, crack my lemongrass. Not too much. I just don't want to overpower the flavor. Boom, in. As you can see, freshly picked garlic. Just smash it. Nice and fresh. You can actually smell it. Just going to grate it a bit. Right. Boom, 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 boom. It's so strong, so fresh, so I'm not going to use it much. A little bit of chili. Chopped, not grated ginger. Obviously my favorite honey. Mustard. A little bit of <laughs> sesame oil. And a vinegar. Okay, gonna mix all those ingredients together, combine them as a one. And slowly, when I combine all the ingredients together, so it's not going to split, I put up some olive oil slowly. Okay, just gonna have a big quick taste. Okay, bit of lime juice, just to finish a little bit of body.
And that's why I prepare dressing I put in the fridge just to infuse the flavor. And so we'll wait till it's ready. We move on to the dish. Okay, so chorizo next. Okay, cut it nice in the angle. It's going to be my presentable side as well of the dish. You don't really have to do anything with it. Just put it in the tray and cook it. It's very rich in the flavor. Then the mackerel, nicely smoked. Boom, all together, we put in the oven. Okay, so our lovely rocket, not too much dressing. Remember that the rocket we got is extremely fresh, really nice, rich in flavor, so you don't want to overdress it, okay? So toss it nicely and easy, slowly, nice and easy. Okay. Now we're going to get the fish on. It's just supposed to be nice and warm. Don't overheat it. We're in the middle of the summer. And chorizo. So, rocket salad, form nice ball. Okay. Put in the middle of the plate.
Right, how long for 18 or 14 or whatever it is?
Fish, just right in the middle. Okay.
8, 9 minutes. 8, 9 minutes. Where am I going now?
Lovely chorizo on top of the fish.
Okay.
Okay. Boom. I'm just going to finish more of the dressing. Okay. So on the side. And I can just grate on the top just a little bit of smoked Cuban cheese. Not too much, just right on the fish and the chorizo. That's all you need. So with lovely smoked mackerel salad with chorizo and Asian dressing, will be nothing better than our lovely bread from the Cape Clear to serve with. So I'm just going to cut it in half, and you can put it on the side plate or you put it with the dish. I will use the side plate. I don't want to destroy the nice composition that I got in here.